Halo, halo, słuchajcie, czy nie uważacie, że w Minecrafcie troszkę za bardzo są nierealistyczne zwierzęta? Nie? No to zupełnie tak samo jak ja. W Minecrafcie jak najbardziej są dobre zwierzątka, ale co by było, gdyby do Minecrafta dodać troszkę bardziej realistyczne zwierzęta? Słyszycie te dynie? Te wszystkie tutaj dynie? One mówią, żeby zostawić kciuka w górę. Napiszcie w komentarzu, czy też słyszycie, że właśnie mówią, że daj, daj lajka, daj lajka, daj kciuka w górę i tak dalej. No ja tam słyszę, nie wiem, ja tam mam dobry słuch i słyszę, nie wiem jak wy. Będziemy dzisiaj testowali dwa mody, które troszkę właśnie nam zmieniają zwierzęta na bardziej realistyczne. Tak więc zobaczymy, chociaż ten pierwszy mod taki bardzo realistyczny nie jest, ale drugi już jak najbardziej. Te pierwsze będziemy mieli troszkę bardziej genetycznie zmodyfikowane, no ale zobaczymy. Sam będę miał zaskoczenie, ponieważ no widziałem tylko krowę tutaj, <laughs> tak więc reszty nie widziałem i razem się zaskoczymy, jak mogą wyglądać właśnie zwierzątka, które w sumie po prostu będą wyglądały inaczej niż normalnie. Dobra, słuchajcie, tak więc przechodzimy do pierwszej skrzyni, a w pierwszej co jest? Nie pamiętam, ale zaraz zobaczymy. Owca? Nie, chicken, kura. Mamy najpierw kurę i zobaczymy, jak będzie wyglądała właśnie kura, troszkę zmieniona. Nie wiem, czy dźwięki też się zmieniają, czy nie, ale zobaczymy. Oczywiście mod na 1.14. Uwaga! 3, 4, pyk! Wo! Uuu. A, czekaj, poczekaj, poczekaj! Dobra, ej. Możesz stać w miejscu jak... No, dziękuję bardzo. Słuchajcie, patrz, ale weź trochę wyjść. No, dziękuję. Stój, stop, stop, siad. No, kurde, stój. Dobra, no kura, powiem wam, no już trochę przypomina bardziej takie, co mamy na przykład w Polsce, bo za granicą nie wiem, <laughs> czy są takie jak w Minecrafcie normalne. Mamy ogonek taki kurzy, chociaż kura nie ma chyba, nie no, w sumie ma taki dosyć wysoki ogonek. No, gdzie łazisz mi tu po zbożu, no? O! I mamy też jej ten czubek, w sensie, no nie wiem jak to się nazywa, ale wiecie chyba o co chodzi, o te czerwone cosie. <laughs> No, tak więc tak wygląda kura, troszkę zmieniona. Teraz mamy lamę, genetyczną lamę. I uwaga, jak będzie lama wyglądała? Ej, mała jest. A nie, dobra, jest też duża. <laughs> Myślałem, że... Dobra, ej, słuchajcie, dobra, te lamy, no już w sumie, poczekaj. One mają bardzo fajne uszy. Nie pamiętam, jakie lamy mają w Minecrafcie uszy, ale nie no, te uszy są epickie, patrzcie na to. No przecież te uszy to są piękne. I ten ich ogonek tutaj.
No wobec... Nie krzycz, nie krzycz, ja wiem, ja wiem. Nie no dobra, podobają mi się. A teraz nie patrzcie proszę. Ogólnie nie polecam ganiać kury, jak się ma creative'a, ponieważ widzicie, później dziury się robią. <laughs> Ta kura mi ciągle uciekała. Dobra, mamy następną skrzyneczkę. Mamy tutaj owieczkę, skrzyneczkę, owieczkę, tak więc wielka owco, pokaż się, jak ty będziesz wyglądała. Pyk! <gasps> O kurde, ej, czemu same czarne? Ej, to są barany, a nie owce. To nie są owce. Halo? Ej, czemu same czarne? Halo? Trochę powagi. Ej! No nie! Same czarne? Mam czarne owce w rodzinie. O nie. Ej, a patrzcie, patrzcie na to. Te mają rogi, a te nie mają. W sensie te mają... To są owce. To już bardziej owce. A można je pokolorować? White, czyli barwnikiem teraz chyba się kolorowało, nie? Owce? Nie. Tak? Nie? Nie, chyba nie. Już nie pamiętam. Kiedyś można było kwiatkiem. Nie, nie kwiatkiem. Takim czymś można było kolorować. No, ale... Ej, czy ona bardziej czarna się stała, czy mi się wydaje? Ej, patrzcie, one zmieniają kolor, ale tylko jakby na dole. <laughs> O nie, to zobaczymy. I taki ciemny w ogóle mają. I jeszcze yellow, czyli żółty sobie weźmiemy. Dobra, ja bym chciał jednak, żebyś była żółta. Ej, one się robią żółte. Nie, no patrzcie, trochę zmieniają kolor, ale tylko trochę tutaj na rogach i ogólnie, nie? No dobra, no. Tak więc tak wyglądają owieczki. <laughs> Trochę dziwne, jakby barany, kozły. To kozły są. Nie no, nie wiem, owce raczej nie mają. No bo samiec owcy jak się nazywa? Kozioł? Czy owcosz? <laughs> No i dobra, mamy teraz kuliczka, kulik, kulik. Dobra, tak więc uwaga, kulik, damy ciebie, nie wiem w sumie gdzie, tutaj damy cię, o, może tutaj, uwaga, i królik! <gasps> O nie! Patrzcie, czy on ma czerwone oczy? Masz czerwone oczy? Masz takie różowawe. Ej, dobra, ten królik mi się podoba. Zając nawet to jest bardziej niż królik chyba, nie? Czy mam też bardziej O, to jest królik, a to jest zając. Czy nie? Ej, powiedz... Nie no dobra, może to też jest zając. No nie wiem, ale to mi nie przypomina ogólnie królika, nie? <coughs> Zając. No, tak więc jak najbardziej mi się tutaj zające podobają bardziej niż normalnie w Minecrafcie. Reszta na razie nie, wolę te w Minecrafcie. Teraz powinno... Dobra, teraz zrobimy sobie krówkę. Tak, dobra, uwaga, krowa jak wygląda. Pff. O kurde, to jest bardziej bawół jakiś, czy... Ej, ten jest wyższy niż ten.
<gasps> Ogon mają! O nie, ej, dlaczego krowy w Minecrafcie nie mają ogona? Czy mają? Nie, nie mają, nie? Ej, patrzcie, on mają, nawet ten ogon się chyba rusza nawet. Patrzcie, o kurde! Ale fajny. Dobra, a ty masz? Ty masz? Ty masz? Ty masz? <gasps> Też masz ogonek. Pyk! Dobra. To jest taki sam już, tak? O kurde, patrzcie. Różne, różne kolory są. No dobra, fajne, fajne, podoba mi się, podoba mi się, podoba mi się. No i dobra, jeszcze nam została tutaj krowa grzybowa, która myślę, że będzie podobnie wyglądała. Nie, znaczy, patrzcie, jakie ona grzyby ma. O, to już mi się podoba, patrz, są jakieś inne, czy tylko takie? Chyba tylko takie, chociaż ta większa jest, czy nie jest? Dzień dobry, dzień dobry, ja bym poprosił grzybka. A jak dam jej, wezmę wiadro i z niej wytankuję mleko. Nie, nie da się. Czekajcie, a nie, to nożycami trzeba było chyba robić, nie? Tak? Oj, teraz normalna krówka. O, elegancko tutaj wszystko leci. No i została nam tylko świneczka, tak więc... <clears throat> Uwaga, uwaga, pyk! <gasps> Czarna świnia. Jak to? Czemu nie różowa? To dzik jest. Patrzcie, ej, patrz, faktycznie to jest dzik. Patrzcie, jak on ma długą tą. Mordkę taką długą ma. A ty też masz? Gdzie ten drugi jest? Też ma, tylko że ten ma kły, a ten nie. <gasps> O nie, ale fajne. Dobra, dzik jest spoko, tylko trochę za bardzo chyba czarny. Gdzie ten dzik jest? Tu jest bardziej dzik. Tu jest bardziej... Trochę inaczej wyglądają, patrzcie. Ten ma taki krótszy ryj. Nie, nie ma krótszego. Dzień dobry. No, tak więc tak wygląda właśnie dzik. Dzik jest zły. No i dobra, jesteśmy ponownie, tym razem z drugą modyfikacją. Napiszcie w komentarzu, która bardziej się będzie wam podobała. Tak więc zobaczmy, mamy tutaj kilka zwierzątek, które naprawdę już powinny być realistyczne. Tak więc najpierw przejdziemy do krówki i zrobimy to dosyć szybko, żebyście wiedzieli, żeby nie tracić czasu, żebyście mogli szybko zobaczyć, jak one wyglądają. A więc uwaga, i krowa! O nie, ej, dobra, to jest epickie. Dzień dobry, pani krowo. Są jakieś inne? Nie, tylko takie są. Ej, ona też ogon ma. No nie, no nie powiecie, że te krowy wyglądają źle. Te krowy <laughs> wyglądają bardzo dobrze. Dobra, to może teraz była krówka. No to powinniśmy teraz chyba wziąć owieczkę. Nie mamy, nie owieczkę, tylko kurę. <gasps> No kurde, no i to jest kura, a nie tam biała, bo biała. Chociaż pewnie są jakieś inne. No i to jest piękna kurka, no to mi się podoba. No, od razu już widać, że ten mod troszkę chyba lepszy, na pewno bardziej realistyczny jest niż poprzedni. Tak więc no, ciekawe. Dobra, zobaczymy, jak wygląda królik. Uwaga! A, czy królik wygląda tak samo. No dobra. No to przechodzimy do świnki. Tak więc uwaga, uwaga, uwaga. Pyk!
No i to jest również... Ej, patrz, nawet taki ogonek ma tutaj zawinięty, piękny tutaj zawijas. Piękny, piękny. No i one mogą jeszcze fajnie tutaj w błotku mieszać, nie? Dobra, teraz mamy mushroom. Czy będzie wyglądała podobnie do tej krowy? No pięknie, podoba mi się po prostu ta krowa. Patrz, w ogóle... Nie no, one tak chodzą dumnie sobie chodzą, pięknie. Dobra, i lama jest taka sama, czyli w tym modzie lama się też nie zmienia. Koń jest też taki sam. Sheep, czyli owieczka. Zobaczmy owieczkę. No i to jest, ej, ale one fajne kształty mają, naprawdę fajne, tak zrobione te modele tutaj są. To są jakieś inne owce, czy można w ogóle je kolorować? To jest dopiero pytanie dobre. Oczywiście, że można. Jak nie, jak tak, dobra. Teraz ją na zielono może zrobię. No i fajnie, limonkowy jest jakiś kolor. Tu jest, dobra. Ja bym chciał limonkową myć. O, no troszkę jaśniejsza, fajna, mordkę mają taką, mordki takie fajne mają <laughs> i uszy, co jest najlepsze. Dobra, mi się na pewno zwierzęta z tego moda bardziej podobają. I to chyba by było na tyle tak naprawdę. Chyba zobaczyliśmy już wszystkie i możecie zdecydować w komentarzu, który mod, pierwszy czy drugi wam się bardziej podoba. Oczywiście linki do tych modów będą w opisie. Tak więc dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnych materiałów. Mu. Zapraszasz ich? Oczywiście, że tak. Jak nie, jak tak. Dobra, tak więc dzięki i pa pa.